Pod koniec czerwca dwudziestego roku zostałem przeniesiony z dowództwa Frontu Wielkopolskiego w Poznaniu do oddziału operacyjnego Naczelnego Dowództwa w Warszawie, którego szefem był wówczas pułkownik Julian Stachiewicz. Mając jeszcze niezupełnie wyleczoną ranę, musiałem uznać ten przydział za szczyt szczęścia żołnierskiego. Na brak pracy i emocji nie mogliśmy narzekać. Dostarczał je front w tempie coraz zawrotniejszym i coraz bardziej złowrożebnym. Kruszył się i zbliżał bardzo szybko, a kolejne bariery naturalne pękały, zanim nasze oddziały zdołały je dobrze obsadzić. Byliśmy oczywiście podnieceni i zaniepokojeni, ale mimo wszystko wierzyliśmy przeważnie w odmianę, nie poddając się tak zwanej sugestii przemocy. Dla wielu z nas źródłem optymizmu była wiara w geniusz i w szczęśliwą gwiazdę Naczelnego Wodza. Dla niektórych zaraźliwa energia i pomysłowość generała Rozwadowskiego, albo olimpijski spokój szefa naszego oddziału, wreszcie dla innych może nimb otaczający generała Weyganda, albo niska, mimo naszych niepowodzeń, ocena istotnych walorów najeźdźcy. Jeżeli przed siódmego sierpnia ten optymizm był częściowo sztuczny lub chwilami podgryzany wątpliwościami, to po zaznajomieniu się w tym dniu z historyczną decyzją i wytycznymi marszałka Piłsudskiego stał się on powszechny i naprawdę ugruntowany. Optymizmu tego nie zdołała zachwiać świadomość, że planowany zaiste napoleoński manewr jest bardzo ryzykowny i ma być stosunkowo małymi siłami wykonany. Nie zdołały go również podważyć ani chmary łazików włóczących się po Warszawie, ani znana nam częściowo niezgoda między generałami Rozwadowskim i Weygandem, ani wysłanie naszej delegacji rozejmowej do Mińska Litewskiego, ani kryzysy pod Radzyminem i Lwowem, ani też sukcesy bolszewickie w okolicy Płocka i Brodnicy. Pokrzepiała nas, zwłaszcza po wyjeździe marszałka w dniu dwunastego sierpnia do Puław, pewność, że armie Siergiejewa i Budiennego oddalają się raczej od decydującego teatru działań i że oderwanie się naszych jednostek przeznaczonych do grupy uderzeniowej odbyło się składnie i bodaj niepostrzeżenie. Do tego dochodziło, że nasz radiopodsłuch dawał dość dobry wgląd w siły, ruchy i zamierzenia nieprzyjacielskie. To też niezupełnie zaskoczyło nas powiedzenie pułkownika Stachiewicza, gdy przed wyjazdem do Puław i po zdaniu szefostwa oddziału pułkownikowi Piskorowi pożegnał się z nami słowami: wojna już wygrana. Tę wzmocnioną wiarę w ostateczne zwycięstwo staraliśmy się przelać w serca dowódców jednostek, z którymi stykaliśmy się podczas naszych informacyjnych wypadów na front lub przyczółek. Oczywiście bez ujawniania szczegółów planu. Moje wrażenia z tych wypadów były bardzo różnorodne, czasami wysoce niepokojące, jak do jedenastej Dywizji, albo niebudujące, jak do siódmej Samodzielnej Brygady Rezerwowej. Czasem zaś bardzo pokrzepiające, jak na przykład z wyładowań osiemnastej Dywizji, a wręcz radosne, gdy przyglądaliśmy się uderzeniu piętnastej Dywizji Wielkopolski, która miała z przyczółka wesprzeć atak na Mińsk Mazowiecki czternastej Dywizji Wielkopolskiej, pędzącej z Dęblina przez Garwolin i Kołbiel. Odkomenderowany nazajutrz po zdobyciu Mińska do Siedlec dla zasilenia miniaturowej kwatery polowej Naczelnego Wodza, przybywającej niemal równocześnie z Puław, jechałem z ówczesnym kapitanem Regulskim sportowym samochodem prowadzonym przez znanego asa automobilowego Biczana. Kawalerska jazda, cudna pogoda, a przede wszystkim liczne ślady klęski bolszewickiej i improwizowane polowania na rozbitków armii rosyjskiej przez miejscową ludność, szukającą ich po lasach i zagajnikach, utkwiły mi żywo w pamięci. Nasz pobyt w Siedlcach, wypełniony gorączkową pracą i kilku wypadami na szybko oddalający się front, nie był długi. Już kilka dni po opracowaniu doniosłego rozkazu operacyjnego z dwudziestego trzeciego sierpnia i odrzuceniu czwartej Armii Bolszewickiej do Prus Wschodnich, wróciliśmy do Warszawy. Choć w czasie naszego przebywania w Siedlcach nie było w ogóle hiobowych wieści i nawet wiadomości o fragmentarycznych niepowodzeniach były stosunkowo rzadkie, widzieliśmy nieraz marszałka pochmurnego i niezadowolonego. Gniewało go zwłaszcza, że różne niedociągnięcia czwartej, a jeszcze w większym stopniu pierwszej armii, skierowanej przez dowództwo frontu północnego niepotrzebnie na prawy brzeg Narwi, zmniejszyły rozmiary zwycięstwa i umożliwiły większości trzeciej i piętnastej Armii Bolszewickiej wymknięcie się z potrzasku. Z drugiej strony marszałek niepokoił się początkowo jeszcze sytuacją na południu, gdzie Budienny wreszcie skręcił ku północy.
Później dręczyło go pytanie, czy przegrupowanie naszego gro z kierunku północnego na wschodni odbędzie się tak sprawnie i szybko, by przeciwnik nie zdołał złapać drugiego oddechu, zanim druga runda się rozpocznie. Marszałek był jednak już pewny zwycięstwa, ale nie był nim upojony. Zachowywał istotnie, mimo przejściowych wybuchów gniewu, ową, jak napisał w swym roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, tête froide d'un chef. Odzyskał też dawny humor i wrodzoną pogodę ducha. W pogawędkach, w czasie posiłków lub jazdy samochodem wspominał różne charakterystyczne lub komiczne epizody ostatnich dni. Mówił nieraz z przekąsem, a nieraz z sentymentem szczerym o niektórych dowódcach, politykach, sztabach lub oddziałach. Nieraz wybiegał myślą naprzód do dalszych bojów lub czasu, gdy Polska po ustaleniu należnych jej granic będzie mogła przekuć część mieczy na lemiesze i stanąć do wyścigu pracy. Czuło się, że pozbywał się stopniowo zmory, która tłoczyła go tak długo, ale nie lekceważył trudności pietrzących się przed nami. Do Warszawy wróciliśmy niejako po kryjomu, bo marszałek unikał manifestacji należnych zwycięzcy. Podkreślał nieraz, że odniesione zwycięstwo było nie tylko jego dziełem, lecz wspaniałym wyczynem zbiorowym i że jeszcze sporo krwi popłynie, zanim nasze wschodnie kresy zostaną oswobodzone i dostatecznie zabezpieczone. Oswobodziła je, jak wiadomo, niebawem i głównie tak zwana bitwa nad Niemnem, rozegrana z nie mniejszym rozmachem, bo żelazna wola jej wodza mnożyła szybkość i wytrzymałość polskiego piechura i konia.